Manchester City. Tak rozegra ten rzut rożny Manchester City.
Szybkie zagranie i słuszna czerwona kartka.
Sprawne rozegranie przed zdobyciem gola, zgodzisz się chyba.
Fantastyczny gol z rzutu wolnego. Tutaj bramkarz niewiele miał do powiedzenia. Piękny strzał.
Nic dodać, nic ująć. Fantastycznie wykonany rzut wolny. No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Nic nie ujmując strzelcowi, na pewno pomogły mu warunki, w jakich rozgrywane jest to spotkanie.
Przez ten padający śnieg bramkarz na pewno niewiele widział.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. Jest co oglądać.
Atakujący okiwał, nawet wykiwał obrońcę i do pełni szczęścia wystarczyło już tylko jedno celne kopnięcie.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.